Jeremiasz Factor, wbijaj.
Jestem już.
Jadę, jadę.
Co, poddajemy kogoś?
No jak?
Gdzieś kogoś widzisz na SP?
To weź coś tam.
Zaraz będę patrzył. Jest tu jakiś w banku, w banku.
Elo.
Halo, elo.
Wypłacę sobie pieniążki.
Poddaj się! Poddaj się! Poddaj się w tym momencie, bo cię odkur...
Ręce w górze trzymaj.
O, my się znamy.
Nie znamy się, chłopie, nie znamy się.
No byłem w poprzednim napadzie. Znaczy, no jak wywaliliście tamtych chłopów, byłem zakładnikiem.
Plecy, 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 patrz.
Jak
Co robicie napad?
Mhm.
Nie, boi się, boi się.
Wbijam Ambro.
Na lewo, Niger jakiś jest? Dwóch.
A to na Rabicie był jakiś UBL? Bo ja tu bana miałem.
Nie było chyba.
Poddaj się, poddaj się! W samochodzie kierowca
Poddaj się, poddaj się!
Poddaj się!
Każą plecaczek tylko.
Leży, leży, bo jemu.
Już został plecaczek.
Jeszcze drugie za nami.
Nie ciało, a plecaczek.
Widzę, widzę, widzę.
Zawieź mnie do szpitala.
Nieposzanowanie, tak? Rozumiem.
Zawieziesz mnie do szpitala.
No ja mam bana.
Na napad weźmiemy kolegę.
Puść go, puść go! Go przeszukam.
Dobra.
Psiarnia.
Później?
Odjedź, odjedź, szanuj!
Odjeżdżę, chłopie.
Od API, nie? Bartek, masz bana.
Jeden jest tam tylko, jeden jest pies.
Tak.
Wysiada, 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 czy nie wysiada?
A API wszystkich pobanowało.
Czekaj.
Ale się porobiło, nie?
Nie,
No.
API jest lepsze.
Nie, będzie gonić.
Pakuj auta, pakuj auta, pakuj auta.
API jest akurat dobry.
Nie jest dobre.
Wysiadka na niego
A to chcieliście zrobić napad?
Na ją bider.
Nie no, każę.
Misiek, Misiek, pomóż mi, proszę cię, to znowu ja. I znowu potrzebuję plasterek.
Może pan wyjść z sali?
Ja tego frajera muszę przeszukać, wiesz? Bo mi spierdolił. Słyszysz?
Coś tak jaka każą pod bazą.
O kurde, cię znam, ziomek!
To dajże mi go przeszukać, okej, bo on mi uciekł.
Nie, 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 nie wsyłaj go.
A dla... Jak to nie? Bo się pogniewamy, ziomuś.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Nie rób głupot. Oj, klamę wyjął.
Mówię,
Ma klamę czy taser? Klamę czy taser ma?
A ja wiem.
Misiek, Misiek.
Ja Chłopa i
Nie rób głupot, mówiłem ci. Sorry, no ale by miał ten frajer.
Dacie mi
Z tasera by cię odkupił.
<laughs> No wolę nie ryzykować.
Zabójczy taser w chuj, nie?
No.
O, ten drugi też ma taser, ten drugi też ma taser, Boris, chyba biały.
Idzie o mnie? Powiedz,
Ale, ale bierze, nie, bierze go, bierze go, bierze go.
A coś to dawaj info, nie?
Git, git. Cholera, tu ludzi jest, ja 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
A ty do mnie od tego Rabita dzwoniłeś, czy co?
Tak.
10, 11, 15 chłopa plus jeszcze ty.
I crash. Muszę się wywalić.
Puszczasz go, puszczasz go, nie rób głupot, puszczasz go, puszczasz go, puszczasz go.
02.
Mówię coś, kur... chłopie, szanuj życie.
Jeremi, proszę, nie rób mi tego.
A po co wyciągałeś taser, wariacie?
Dobra, idę lunem.
Po co taser wyciągałeś?
Jestem twoim fanem.
A taser wyciągasz, nie?
No taser wyciągnąłem, bo ten. Myślałem, że do mnie strzelisz, uciekłem tylko.
Tam i leci.
Nie chciałem ci ten przeszkadzać.
A nie chciałem go w ogóle odjebać tego chłopaka, po prostu mi uciekł, nie? Chciałem go po prostu szukać.
No dobra. To weź mnie przeszukuj,
Po co mnie przestrzeliłeś?
Jeremi.
Aha, ukradł mi wszystko?
Uważaj.
Kurwa.
Wziąć baśkę czeki. Powiedz, jak będą szli, okej? Ty ziomuś. Maciuś. Maciuś.
Maciuś się zbudował.
On się wyłączył.
Pojeb cię facet. Pojeb cię.
O kurde, Jeremi,
Pojeb cię Kasti. A bo to Kasti temu taki niedobny.
A jestem.
Dobra.
Ej, Struci, pamiętasz, czy na Diamondzie był Steel? Bo jest Ekwipunku, ale nie takie
Uważaj, on strzela i lutuje.
Co robię?
standardowe.
Bierzesz rzeczy, wszystkie.
Pany co pójtowie.
Co tu się stało teraz?
No, ten strzela, tutaj pan, 269
Bił mnie z pięści, frajer.
Matkę ci nawyzywał.
i wszystko zabiera wszystkim.
Cicho, cicho na radio, na razie, cicho.
Dziękuję.
Panowie, ja idę spać, bo nie mogę się ruszać. Nie wiem, czy widzicie.
Oddaj mi moją kartę SIM, proszę.
Nie mogę się ruszać, poczekaj. Robię, szybko się prześpię i się wracam. Poczekajcie.
Ale za dwójne, bo jest sprawa życia i śmierci.
Dobra, ty, gdzie jesteś teraz? W jakim miejscu?
Co?
W Szachach jesteś?
Cukierki. Ja bym tego nie ogarniał.
Pakuj się.
Ktoś do mnie napisał, ej, masz cukierki? Ja on pisał, nie, ale mam.
Tu czeka ciągle Kasti.
Zapraszam. Poza tym wiecie, co on tu
O, to Mustafa, kurwa, to ten pies, co nas gonił tam. Pa, jeszcze wyciągnął.
Taser. Patrz, jak jedzie fajne autko, nie? Fajne autko jedzie, nie?
Fajne, fajne, no.
Trzeba wyjść i wejść.
Myślałem, że porzucamy projekt Mercedesa. Mogę to naprawić, ale skraszuje mi grę.
A jest Czesio?
Nie.
No i jaki jest plan?
No, robimy napadzik, tylko tam była po prostu na szpitalu akcja, wiesz?
A możesz mi opowiedzieć z ciekawości?
To co, no to chciałem dać kolegę na ważkę, nie?
No.
A goście nie chcieli mu pomóc. No to musi... I tam jakiś w ogóle chłop, co go... Pamiętasz tego chłopa, co go tu odje? Pamiętasz go? W tym miejscu?
<clears throat>
Tu go skasowałem. Pamiętasz tą ekipę, co to było, pamiętasz?
No pamiętam, pamiętam.
No, to on na szpitalu ten gościu był i chciałem go przeszukać, pytam się go, czy mogę go przeszukać, a chłop mówi, że mogę, mogę. Ale wyciągnął do mnie taser, nie? Więc musiałem medyka postrzelić.
Mhm.
Jak postrzeliłem medyka, to kolejny przyszedł chłop. Tego medyka chciał na baśkę wziąć.
Mam to
To musiałem kolejnego chłopa postrzelić.
Kurwa, kurwa, na lewo.
No i tak w kółko, nie?
Co to jest? Co to jest, kurwa? A, burger się.
No to w ogóle to jest cud, że z tego wyszłeś, nie?
Awantura była straszna. No mam w ogóle, przeszukałem tam każdego i no jakoś to wyszło, powiem ci. Ale awantura była, powiem ci, paskudna.
Mhm.
Skurcz, tak.
To że jest dzieciak na modulatorze z skinem baby? Dzieciak na modulatorze ze skinem baby.
Na szpitalu?
Mhm.
A, z pupsikami takimi.
A ja teraz chłopowi kartę z nim czyszczę. <laughs> Zajebałem, to czyszczę, nie? Logiczne chyba.
Taka kolej rzeczy, co ja powiem?
Przesiekasz teraz jest w takim miejscu. Przesiokany jesteś.
Szpital.
Ten napad robimy czy nie?
No robimy. I co robisz trollu? Co robisz trollu? Teraz darmowy plaster poproszę. Bezpłatny.
You are fucking noobs. Kurwa, teamują się w trzech, kurwa.
Jak ty przejeżdżasz, gościu, to teraz cię zgłoszę i ty...
I rządowej, i mięsna, powiedz mu.
I mięsna będzie. Byłaby mięsna.
Można jechać. Poddajemy go napad?
Nie przyjechał, co farmazonisz?
Można. <clears throat> Dawaj, dawaj go, dawaj.
Dawać tutaj. To go przezwie.
Kurwa, pasy.
Poddaj się, poddaj się!
Czemu?
Na napad cię bierzemy, na zakładnika.
A dasz mi hajs?
Dam ci 15 koła.
Dobrze, to idę.
Dobrze to. Łapki do góry, żadnych głupich ruchów.
Mam furę, gdzie jesteście?
Ma śmieszny ryj.
Ale musiał się ruszać, nie?
Idziemy, chłopacy.
Chodź, chodź do samochodu. Pod samochód, pod samochód.
No idę.
Pod ten czarny na lewo.
No dobrze.
No dobrze. Ja tu grałem NPC na tym serwerze, nie? <laughs>
Hanysy.
Poddajemy policjanta?
Dawaj, to jestem Mustafa.
Łapy, kurwa, łapy!
Łapy, łapy, łapy,
Łapy! Policjant, łapy!
Ma pan telefon, ma pan telefon.
Policjant!
Ręce do góry!
Policjant!
Chłopie!
Proszę telefon.
Policjant! Napad robimy, no co?
A przecież przed chwilą był napad.
No i my znowu robimy, no i co Raz, dwa, trzy.
Stójże w miejscu.
Czemu tego lutuję? <laughs> Stójże w miejscu, nie lutuję. Stój tu, policjant, nie rób zgłupiego. Stój tu! Mówię coś.
Litewnik kończy.
Nie lutuj tego, zjęła się z konfi.
Dobra, chciałem zobaczyć, czy nie masz klamoty. Chodź, idziemy.
<clears throat> Ja pójdę sam, ja pójdę sam.
Dawaj, dawaj, dawaj cię o tego.
Aj,
Się rozpędziłem.
Teraz lutujesz go.
Ty Czesio,
Ale to jest kurde. Zjebnę, bo to mi trzy łapy, chłopie.
System albo bana, albo crasha.
Czy masz
Weź zobacz. Coś pokazał, jakiś pan się pokazał przed Jupiterem?
Zostałeś permanentnie zbanowany.
Kilka tysięcy.
Ej, ja wiem kto to jest, ja wiem kto to jest.
Kto?
Masz na jedzenie.
Ja wiem kto to jest.
To kto w takim razie powiedz?
Kto pierwszy wpierdalaje? Kto pierwszy wpierdalaje?
Jak ja ziomuś nie mam nawet rzeczy, co ty w ogóle mówisz?
Dobra. Masz i tego, masz i się baw.
O Jezus, ale na kajdanki, panowie, na kajdanki jeszcze potrzebuję.
Ej, kurwa.
Bo bez tego to ani rusz. Dobry.
Dobry, dobry.
Pomóż tu panu, czy o co chodzi?
No, niosę go na szpital, bo go taki dziad był pobił.
Jezu, co mu zrobili? Pan mi opowie może.
No pobił mnie, pracowałem spokojnie w Burgerfrocie, podpuszczał mnie, no i tak wyszło.
Jezus. I co, solówka była?
No była taka delikatna.
Jezu, współczuję panu. To nic, na baśkę trzeba iść.
Dwa ciosy No i
O Jezus, na wątrobę.
Niestety.
Współczuję panu. Straszny ból. To tam jest medyk. Stoi w lobby. Muszą być gościu kajdanki. No i to się szanuje.
Czekaj, my idziemy tam tego. Tylko nas nie roz...
No luz, luz, luz. Ty ziomu, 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 stój, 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 stój.
No.
Poddaj się. Szanuj życie. Szanuj życie.
To jest...
Czekaj.
Bardzo panu dziękuję za pomoc. O, widzę, że ktoś z LSPD jest. Dzień dobry, panie funkcjonariuszu.
Dobry łapie. Policjant na służbie. Witam, Rabbit. Kolega wyporował, czy mi się wydaje?
To powiem... Co?
Co jest?
Kolega wyporował, tak? Czy mi się wydaje?
Co się stało?
Nie wiem.
Kurwa.
O, wszyscy parują, widzę na wyspie.
To jest gubernator.
<laughs> I se paruje? Tak sobie fajnie. O, czekaj.
Kurwa.
Ty, sorry, pracownik. Sorry, mordko. No, tuś tak gra, to jest Rabbit, nie? To jest króliczy RDM. Co ci morda na to poradzę? No nic. 20 koła. Ten se stoi na luzie obok mnie.
Dobra. O.
Wiem.
Panowie łapki, szanujcie życie! Policjanci.
Co się dzieje, kurwa?
Panie kolego.
Kolego, co ty robisz?
Tak zwana sieka, Rabbit. Króliczy RDM.
Tak zwana sieka.
Tak zwana sieka.
Perm.
Uuu! <laughs> Perm. <laughs> Nie ma gadki na rabicie. Ale pałka do eku już leciała.